Dzień dobry kochani. Tym razem nie peptoki, tylko zaproszenie, ponieważ 28 września w kulminację Nowiu Księżyca wchodzimy w nowy rok numerologiczny. W związku z tym chciałam przygotować dla Was i w zasadzie codziennie, myślę, że od poniedziałku bądź wtorku, jeśli mi się uda, zależnie jak będę nagrywała dla Was peptoki, nagrać też chcę dla Was krótki opis tego, co każdą z numerologicznych osób czeka w nadchodzącym roku, ale z takim dodatkiem, ponieważ jesteście przyzwyczajeni do tego, że w mediach, w prasie znajdujecie opisy dotyczące każdego z lat numerologicznych i tego, co się może wydarzyć. Śmiga kotełka. O tyle ja bardzo chciałabym Wam przedstawić taką prognozę dla konkretnych liczb, ale również z uwagi na podliczby tych okresów. W związku z tym codziennie <laughs> przez kolejnych 9 dni, od poniedziałku licząc, będę dla Was przygotowywała informacje dla jedynek w podliczbach i będę wymieniała wszystkie możliwe podliczby, a Wy z kolei, jeśli udostępnicie ten post i udostępnicie informacje o subskrypcji kanału YouTube na swoich profilach w opcji publiczne, będziecie mogli poprosić mnie o to, żebym przygotowała dla Was informacje, jakie konkretnie okresy numerologiczne Was dotyczą. Także w nadchodzących filmach będę zaznaczała wszystkie podliczby dla konkretnej liczby numerologicznej, czyli na przykład jeżeli jesteście jedynkami, w jakim okresie numerologicznym w podliczbach się znajdujecie. No i zależnie od tego, jakie konkretnie już osobiście macie te cykle, będziecie mogli sobie dopasować. Na przykład, jeżeli będziecie w pierwszym okresie numerologicznym, ja sprawdzę, czy jesteście w podliczbie 19 na przykład, czy 55, czy jeszcze innych podliczbach, które mogą mieć wpływ na to, co się wydarzy w Waszym życiu, zwracając uwagę na to, co warto w tym okresie zrobić, jak ten potencjał tego okresu wykorzystać dla siebie, po to, żeby realizować się w nowym cyklu numerologicznym jak najbardziej skutecznie i szczęśliwie. Także w poniedziałek pierwszy odcinek, czyli rok numerologiczny pierwszy dla wszystkich osób, które zasubskrybują kanał albo udostępnią, jeżeli nie macie swoich profili na kanale YouTube, na YouTube, albo jeżeli udostępnicie ten post na swoich profilach, ale w opcji publicznej, tak żebym ja mogła widzieć, że faktycznie ten post został udostępniony, to wtedy wpisujcie w komentarzach do tego posta swoje daty urodzenia, a ja w każdym kolejnym okresie będę sprawdzała, jakie to są dla Was konkretne podliczby, a opisy tych liczb będziecie znajdować w kolejnych filmikach. Także w postach <laughs> będą opisy, a w komentarzach do tego filmu będą pojawiały się informacje dla wszystkich subskrybentów albo osób udostępniających ten film z zaproszeniem do subskrypcji i do oglądania tego filmu wśród swoich znajomych. Wtedy te osoby otrzymają ode mnie taką informację, że na przykład znajduje się pan, pani w roku numerologicznym pierwszym w podliczbie 19 na przykład, albo w podliczbie 10. Co to Wam da? No myślę, że sporo, ponieważ nie każdy rok jest w cyklu sobie podobny i te podliczby mają też wyraźny wpływ na to, jak wyglądać będzie kolejny rok. No na przykład tutaj możemy sprawdzić, czy rok czwórkowy będzie rokiem karmy pracy, czy może niekoniecznie, czy może będzie łatwiejszy niż w poprzednich cyklach. Czy rok dziewiątkowy przyniesie zakończenie związków, czy może pod wpływem 27 będzie dla tych związków korzystny. Czy szósty rok numerologiczny będzie sprzyjał romansom w podliczbie 6 i 24, czy może przeciwnie, będzie sprzyjał zamykaniu relacji uczuciowych. To taki <laughs> krótki wstęp. Nie będę dzisiaj robić peptalków, bo tak jak powiedziałam, dzisiaj zajmuję się sobą. <laughs> Za chwilę biegnę na pływalnię, bo zaniedbałam troszeczkę te moje treningi pływackie, a nie chcę tego robić, nie chcę siebie zaniedbywać. W związku z tym Wam życzę miłego weekendu, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do polubiania, do udostępniania i wszystkie te osoby, które chcą wiedzieć, w jakim konkretnie roku numerologicznym, ale nie tylko z uwagi na liczby, ale również jego podliczby, to zapraszam do komentowania swojej dacie urodzenia. Ja będę pod tą datą urodzenia dawać Wam informacje sukcesywnie, jaki to będzie okres numerologiczny. Buziaki, zapraszam w poniedziałek wszystkie osoby, które są zainteresowane moimi peptokami dotyczącymi toksycznych relacji, ale też wszystkie osoby, które są zainteresowane numerologią i tym, co się wydarzy w nadchodzącym roku numerologicznym. Buziaki, miłego weekendu, pa! Do zobaczenia.